Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them.
Ua. Mała woda. Coś się dzieje. No. Uff. Fajnie było. Do zobaczenia za chwilę. Siema byki. Kopelat. Kupiłem furkę. KTM poszedł na razie w odstawienie. Kupiłem z bratem na spółeczkę frontereczkę. Powściekamy się troszeczkę. Czuję, że rymuję. Czekajcie, zgaszę to na chwilę. Zostawiłem na noc włączone te światła. I mi akumulator zdechł. Pyk. Patrzcie, jakie 31-calowe oponki koła całe. Przełączymy od razu sprzęgiełka na wiecie, żeby włączyć 4x4 w reduktorze. O kurde, jak to się robi. Tak. Zaraz reduktorem zmienimy 4x4 i będziemy śmigać. Tak się autko prezentuje, starsze jest ode mnie 8 lat. Ale robi robotę. Dawno mnie nie było na kanale, ale mam nadzieję, że wam się spodoba to. Żyje, wszystko jest ok. Także lecimy w teren.
Zobaczcie wnętrze. Tutaj mamy podglądzik, miejsca z tyłu. Odpalamy. Elegancko. Przełączam oczywiście na gaz. Zapomniałem klipsika do GoPro, dlatego zrobimy to inaczej. Ale niunia. Musimy przedostać się przez to wszystko tutaj. Motorem to nie było problemów, a tu już będą. Dobra, przyciśniemy się jakoś. Dobra, jesteśmy ustawieni. Jak wracam, no to zrobimy coś mocnego. Pamiętacie tą góreczkę? Jak autko będzie mocne, no to to ją zrobi. Oczywiście przypomnijmy sobie, że GoPro w ogóle nie oddaje kątów nachylenia. 0. Wejdę na górę. No może teraz coś będzie widać. Także to, co jest na filmie, pomnóżcie razy 2 nachylenie. Dobra, nie ma tam gdzie niestety postawić tej kamery. Polecimy tędy. Jeszcze schowamy ten kabelek. Ło. Na luzie. O Jezu. O kurde. Zobaczcie, jak się drzwi zamykają. Stromo jak się masz. Nie będę za tym samochodem stawał, bo mu nie ufam. Ale ogólnie jest... Widzicie, jak jest. Miałem chwilowy kryzys, którego nie nagrałem. Staczałem się, nie mogłem go odpalić, bo był pod kątem i nie dochodziło paliwo. I musimy pokonać ten podjeździk jeszcze raz. Więc ogień. No i dobra. Teraz na luzie wszystko zrobione.
Muszę ogarnąć operatora do nagrywek z zewnątrz. Będziemy wtedy nagrywać wszystko elegancko. Na razie dzisiaj filmik pokazowy, filmik powrotowy. Także wiecie. Subik do 100 tysięcy lecimy, bo tam jest chyba 50. Dziękuję serdecznie. Jak z 10 koła chyba wpadło, jak mnie nie było. KTM w domu jak coś. Nie jeżdżę, bratu sprzedałem. Teraz zajawka nowa. Kiedyś się tam pojawi na pewno. Na razie tam zawias jest do roboty, by tam się wziął za mechanikę, a kiepsko mu to wychodzi. I ktoś kompetentny musi to poprawić. Ale to już w przyszłym sezonie. Na razie dziś teraz latamy terenówą i niczego się nie boimy. Drzewka są, nie drzewka. <laughs> Tak wąsko. Tu się ciężko było zmieścić tym. Ale idzie, Jezu. Widzieliście? Pion. Bye. Na co coś mocniejszego na pierwszy ten. Na pierwsze rzuty. Zrobimy na razie podjazdów parę. Ciężka sprawa, bo to jest taki... O! Super, na luzie, w rozpiętej bluzie. I jeb do tyłu. Znowu panie z kijkami. Zaraz będzie dym. Będą mnie chciały pobić. Op. Mało tu widzę w tych lustrach. Nie ukrywam. Więc na razie na tyle. To by była przygoda. Autko się nie boi niczego. Kurde.
Jedziemy jak wściekli. Musimy zaraz poprzełączać napędy. 4x4 na normalny. Mam nadzieję, że się podobało. Klasycznie subskrypcja. Kolejny filmik. Dajcie tam znać, jak wam się to podoba. I czekamy na nowości. Strzałeczka, byki i narka.